Witajcie, kochani. Chcę wam opowiedzieć o inspiracji z nieba. Gdy patrzę na moje życie, to najciekawsze i niesamowite inspiracje właśnie wypływają z nieba. Ja nazywam te inspiracje inspiracjami serca, z serca do serca, z serca Boga do mojego serca. I chcę wam powiedzieć, że te inspiracje ze strony Boga nigdy nie ustępują, nigdy nie ustają. To my możemy się zamknąć na te inspiracje, bądź jakieś różne trudne sytuacje, różne problemy wygłuszają te inspiracje. Nasze serce pompuje krew. W krwi jest życie i gdy nasze serce pompuje tą krew, to ożywia całe nas, całe nasze wnętrze. I teraz wyobraź sobie, gdy przychodzi inspiracja z nieba do twojego serca. Twoje serce zaczyna pompować tą inspirację do całego twojego ciała, do twojej duszy, do twojej myśli i ożywasz. Coś ci się chce robić, chcesz coś powiedzieć, chcesz coś zrobić, przemieniasz się, odnawiasz i przychodzi taki moment, że nie wytrzymujesz i zaczynasz działać, to co mówiła przed chwilą Dominika, albo zaczynasz komuś o tym mówić, bo taka jest inspiracja z nieba. Jedno z określeń inspiracji to jest ożywienie nieożywionego. Jeśli czujesz się na dzisiaj martwa w jakichś miejscach albo taka nie do życia, nieożywiona, to chcę ci powiedzieć, że Duch Święty, dzisiaj śpiewaliśmy właśnie o Nim, jaki On jest niezwykły. Duch Święty może ożywić cię, ożywić nieożywionego, ożywić to, co w tobie jest nieożywione. Ale po kolei, słuchajcie, jak to w ogóle wszystko wygląda, jak zostać zainspirowanym na poziomie serca. Żeby być zainspirowanym, trzeba przyjść do źródła. To też dzisiaj było już mówione. Tym źródłem jest Bóg. Tym źródłem jest Jezus. Dlatego zapraszam Cię po raz kolejny, mówię to dzisiaj do Ciebie, zapraszam Cię, byś przyszła do Jezusa, do źródła inspiracji i powiedziała Mu: Jezu, zainspiruj mnie, wejdź do mego serca, zajmij się moim życiem, poprowadź mnie, ja mam dość nudnego życia. Wiecie co, ja kiedyś y, powiedziałam Bogu, że Boże, ja potrzebuję czegoś więcej. Nie wyobrażam sobie, żeby moje życie to było tylko praca, dom i dzieci. Ja chcę czegoś więcej. I wiecie, Bóg usłyszał tą modlitwę i gdy zaprosiłam Jezusa do swojego serca, moje życie się odmieniło. Ja się odmieniłam. I zaczęłam funkcjonować. Gdy już zaprosisz Jezusa do swojego serca, to zaproś Ducha Świętego.
Zaproś to ożywcze tchnienie. Duch Święty jest nazwany ożywczym tchnieniem. I wołaj do Niego: Duch Święty, wylewaj się na mnie, ożywiaj mnie, ożywiaj mnie, ożywiaj moje myśli, ożywiaj moje serce, ożywiaj mnie całą. Ja chcę żyć pełnią życia. Ja mam dość nudnego życia. Ja mam dość takiego życia, wiecie, w którym się nic nie dzieje. I nie ma znaczenia, ile masz lat, bo możesz powiedzieć, ja już mam z górki. To nieprawda. Jezus pragnie, byś była zainspirowana do końca swoich dni, żebyś była pełna życia, pełna energii. On ma dla ciebie te inspiracje, o których tutaj słyszałyście. One są ukryte, ale są do znalezienia dla ciebie i dla mnie. Co potem? A potem rozmawiaj z Nim. Rozmawiaj z Nim jak z przyjacielem, a On będzie do ciebie mówił. Możesz Go usłyszeć. Tak samo jak mamy uszy fizyczne, mamy uszy duchowe. I tymi uszami możesz usłyszeć. I właśnie usłyszysz tutaj, tutaj, usłyszysz w sercu, co On ma ci do powiedzenia. Wiecie co, mówimy, że zainspirował nas jakiś człowiek. Dlaczego nas zainspirował? Bo jest niezwykły, bo robi niezwykłe rzeczy. A ja chcę cię dzisiaj zachęcić, żebyś zainspirowała się Jezusem. On naprawdę jest niezwykły. On żyje, On słyszy, On jest blisko, On chce z tobą rozmawiać, On chce do ciebie mówić, On chce cię inspirować. I możesz powiedzieć, jak mogę Go poznać? I tu cię też znowu zaskoczę. On już o wszystko zadbał. Napisał do ciebie i do mnie list. Bardzo długi list. Nie zmieścił się w kopercie. Powstała z niego księga, niezwykła księga, Biblia. I teraz może ci przyjść do głowy, nie, ona jest gruba, ona jest trudna i ja w ogóle jej nie rozumiem. Chcę ci powiedzieć, ja kocham książki i czytam mnóstwo książek. Nie znalazłam drugiej tak niezwykłej księgi, która by była tak atrakcyjna, tak niezwykła, która by miała tyle odpowiedzi na pytania, tyle rad, tyle wskazówek. Naprawdę nie znalazłam. I gdy będziesz czytać tą księgę, ten niezwykły list właśnie z Duchem Świętym, te słowa, które tam są, one ożyją. Zaczniesz je czytać i powiesz, wow, to jest do mnie, to jest o mnie, ja to biorę. Słuchajcie, zacznie to w tobie tak pracować, że będziesz chciała o tym opowiadać, bo nie będziesz potrafiła się zatrzymać. W Biblii zaczniesz poznawać Jezusa, jaki On jest, jak na ciebie patrzy, co o tobie mówi. W tej księdze jest napisane, że cię kocha, że jesteś niezwykła, że jesteś namaszczona, powołana, że jesteś powodem Jego radości, że ma dla ciebie dobry plan dla twojego życia. W tej księdze jest to wszystko napisane. Tam też go poznasz, jak On traktuje ludzi, jak się do nich y, uniża, jak na nich patrzy, co do nich mówi, jak ich słucha. Poznasz Jego wrażliwość. On naprawdę jest niesamowity.
Dlatego zachęcam cię, zacznij czytać tą księgę, zacznij czytać list, który Bóg napisał do ciebie, a poznasz niezwykłą osobę. Wiecie, czytając Biblię, poznamy też osoby, które zainspirowały się Jezusem. Chciałabym wam opowiedzieć o kobiecie, która dwanaście lat cierpiała na krwotok. My, kobiety, możemy sobie wyobrazić, to musiało być straszne. I ta kobieta usłyszała, że jest ktoś taki jak Jezus, że tam, gdzie przychodzi, dzieją się niezwykłe rzeczy. Ludzie zostają uzdrawiani, wysłuchiwani, zmienia się ich życie. I ona tą inspiracją właśnie Jezusa sprawiła, że powiedziała sobie, ja muszę się tam znaleźć. Wiecie, według prawa ona nie miała prawa być wśród tego tłumu, bo powinna być odizolowana od społeczeństwa, ale jeżeli w ogóle już się tam pojawiła, to powinna mówić na głos nieczysta, nieczysta. Wiecie co? Ona wiedziała, że gdy będzie mówić te słowa o sobie, to to ją zatrzyma. To to ją zatrzyma i ona nie dotrze do Jezusa. Tłum nie pozwoli jej dotrzeć do Jezusa. Dlatego ona mówiła sama do siebie zupełnie co innego. Ona mówiła, obym tylko dotknęła się Jego szaty, a wtedy będę oczyszczona. I te słowa, to zdanie pchało ją do przodu i sprawiła, że dotarła do Jezusa. I Jezus ją zauważył, odwrócił się do niej i powiedział jej, bądź dobrej myśli. Twoja wiara cię uzdrowiła. Dobre myśli. I mam pytanie do ciebie, co ty mówisz do siebie w trudnych momentach? Jakie zdania mówisz o sobie? Że jesteś beznadziejna, że się nie nadajesz, że to już jest za późno? Chcę ci powiedzieć, że te słowa to są kłamstwa o tobie. To nie jest prawda o tobie. Prawda o tobie właśnie jest w tym liście, którą Bóg, który Bóg do ciebie napisał. Tam są dobre słowa o tobie. I wiecie, powiem wam, co ja w ostatnim czasie mówiłam do siebie. Gdy stawałam przed Bogiem i czułam się pusta i nie wiedziałam, co wam powiedzieć, stawałam przed Nim, modliłam się, mówiłam, Duchu Święty, napełniaj mnie, napełniaj mnie, napełniaj moje wnętrze Twoją mądrością i tym, co chcesz powiedzieć do tych kobiet. Gdy przychodziły myśli, że źle myślałam o sobie, źle patrzyłam na ciebie, na siebie, mówiłam, to jest nieprawda. Ty, Boże, mnie kochasz, ja jestem powodem do Twojej radości. Gdy to mówiłam, to zmieniało moje życie. Wiecie co, dwa dni temu poszłam do kosmetyczki, jak to kobieta na paznokcie, żeby się wygwiazdorzyć na to spotkanie z wami. I słuchajcie, gdy wstałam, zakręciło mi się tak w głowie, że nie potrafiłam utrzymać się w ogóle na nogach. Musiałam się położyć na podłodze, kobiety zamarły, które tam były i mówią, może zawołamy pogotowie. Ja mówię, Boże, żadne pogotowie, przecież ja muszę tutaj wystąpić w niedzielę. I zadzwoniłam do mojego męża, przyjechał po mnie, pozbierał mnie z tej podłogi I wiecie co? Przypomniałam sobie, że będę wam mówić o kobiecie i tym, co ona zrobiła, i wprowadziłam to w życie. Zadzwoniłam do kilku z was, powiedziałam, co jest ze mną. Zaczęłyście się modlić za mnie. Dziękuję wam bardzo. A ja zaczęłam wołać do Boga: Boże, ja potrzebuję dotknąć się Ciebie. Ja potrzebuję spotkać się z Tobą. Ja nie zgadzam się na to, co ze mną się dzieje. Ja wzywam imienia Jezus nad sobą. Wzywam Jego świętej krwi. Ty, Jezu, jesteś w stanie mnie teraz uzdrowić i wyciągnąć z tego. Włączyłam sobie Biblię audio, żeby słuchać właśnie, żeby słowo Boże leciało koło mnie i uzdrawiało mnie. I wiecie co, po kilku godzinach wszystko zupełnie odeszło. Właśnie taki jest Bóg. Jest niezwykły. Taki jest Jezus i Duch Święty, gdy zaczniesz do Niego wołać. I powiem Ci o kolejnej osobie, którą wybrałam, to jest Dawid. Znacie Dawida jako tego, który pokonał Goliata, strzelając z procy, kamieniem. Znacie go jako tego, który pasał owce. Znacie go jako króla, który wygrywał wielkie bitwy i walki. Ale też w życiu Dawida były trudne chwile. Były chwile, kiedy był odrzucony przez bliskich, były chwile, kiedy miał różne pokusy, za którymi poszedł, były chwile, kiedy musiał uciekać z własnego kraju, kiedy czuł się samotny. I wiecie, on też mówił do siebie i mówił do Boga. My kobiety często mówimy do siebie. Ja chcę was <laughs> zachęcić, żebyście mówiły do siebie dobre rzeczy. Co Dawid mówił? Możemy to przeczytać w psalmach. To też jest w tym liście, który Bóg do, do was napisał. Niezwykłe modlitwy. On w tych psalmach mówi: błogosław duszo moja Pana. Yy, mówi, zbudź się, całe moje wnętrze. Wiecie, czasem mamy takie chwile, kiedy nasze wnętrze jest takie zaspane. I on mówił, zbudź się całe moje wnętrze, chwal duszo moja Pana, zawróć do Niego, bo Bóg już dobrze ci uczynił. I mówił, nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Wiecie co, ja też to stosuję w swoim życiu. Gdy mam takie chwile, dni, kiedy się budzę i już od rana mi się nic nie chce, to idę do pokoju i zaczynam się modlić i mówię, zbudź się moja dusza, zbudź się moja dusza i zacznij chwalić Boga, zacznij wołać do Niego, zawróć do Niego i przypomnij sobie, co Bóg dla ciebie zrobił. I zaczynam sobie przypominać, co Bóg dla mnie zrobił i zaczynam dziękować. I wiecie, za różne rzeczy dziękuję. I to zmienia moje serce, to zmienia moje wnętrze. I możesz zapytać, za co ja mam podziękować Bogu? Nie wiem, nie znam twojego życia, ale mamy kilka rzeczy wspólnych, za które możemy dziękować Bogu. Bóg wysłał Jezusa, swojego Syna, na ziemię, dlatego, że bardzo ukochał ciebie i mnie. Wysłał Go na ziemię po to, żeby Jezus umarł na krzyżu. I Jezus w posłuszeństwie Ojcu zrobił to. Dał się ubiczować, dał się ukrzyżować i umarł.
Po to, byś ty i ja byśmy miały życie, byśmy mogły mieć bliskie relacje z Nim, byśmy mogły z Nim rozmawiać, byśmy miały przebaczenie grzechów, byśmy kiedyś mogły żyć z Nim wiecznie. A wiecie, co potem się stało? A potem Duch Święty, to ożywcze tchnienie, wzbudził Jezusa Chrystusa z martwych i On żyje po to, by żyć w tobie i by inspirować ciebie. Dlatego chciałam was dzisiaj tutaj zachęcić do tego, byście inspirowały się Jezusem, byście czytały Biblię. Była mowa o tych małych krokach. Może zaczniesz po pięć minut, po dziesięć minut. Powiem wam, że przyjdzie taki moment, że nie będziesz potrafiła się w ogóle oderwać od tej księgi. I chciałam was zachęcić do tego, by mówić dobre rzeczy o, o sobie. Dobre rzeczy. Gdy przyjdą wam złe myśli o sobie, powiedzcie, że to jest kłamstwo. Ja wybieram dobre rzeczy, które są zapisane w Biblii, w tym liście, który Bóg do was zapisał.